Zapraszam do obejrzenia kolejnej z naszej realizacji. Trawnik, basen, drenaż, nawodnienie, rabaty i nasadzenia. Tak to będzie wyglądało w efekcie końcowym, a jak było, kiedy przyjechaliśmy? Kępiasta, przerośnięta trawa, zarośnięte rabaty, wszechobecne chwasty. Tak to bywa. Oczyściliśmy całość terenu, wywieźliśmy, zutylizowaliśmy cały odpad, znaleźliśmy zbiornik na deszczówkę, który rozdrenowaliśmy w należyty sposób, tak aby całkowita woda opadowa mogła rozsączać się w studni chłonnej, którą wyprowadziliśmy na narożnik działki. Całość terenu nawodniona, gotowa do pracy. Oczywiście zasilanie pod lampy. Teren wyrównany, ziemia świeża, nawieziona. I tak to wygląda, przygotowany pod układanie trawy. Świeża trawa dojechała, piękna, soczysta. Chłopaki w 40-stopniowym upale walczyli z jej ułożeniem, na to woda i niedługo efekt końcowy. Pod basen, podbudowa betonowa i odliczanie do finału. I tak to wygląda. Czyste, schludne rabaty z korą sosnową, piękny już koszony trawnik. Idealnie dla odpoczynku i spokoju głowy. Dzieci również mają swoje miejsce z piaskownicą i basenem, miejsce na donicę i efekt końcowy bardzo, bardzo zadowalający.